Puszczasz mnie? Dzięki, wariacie. Czy działa? Dla operatora. A od pana Jóźwiaka usłyszał, że Legia składa propozycję tylko raz. Wiozę Was na obiadek najpierw, później w jedno miejsce, które daje mi dużo spokoju. O, a dzisiaj bardzo niespokojna Warszawa, może kamera to złapać. Górnicy protestują. Nie, coś jeszcze jest? Dzisiaj trenowaliśmy z drugą drużyną, ekipa, która się nie załapała na mecz z Trabzonsporem. Ja! Dlatego no, troszeczkę inaczej, ale w sumie no niewiele. Tylko inne twarze. Bo boisko było to samo.
Szczerze? Ja ustawię na tym i też tak strzelę.
Ale fajnie leciałeś, będzie na kamerze.
Tak to właśnie jest. No, chłopaki jak na luzie to potrafili strzelić, a jak doszedł zakład i presja, no to nie poradzili sobie. Najpierw zremisowali, a później przegrali. <laughs>
Człowieku, kolana tam w murze gościowi łamałeś.
Łukasz Moneta, nadzieja polskiej piłki. Proszę zobaczyć, jak pracuje. Ty właśnie, Monet. Dzisiaj z kamerą jesteś na siłowni, co? Patrz, ostatnio jak cię cały czas ciągnęliśmy.
To było zaplanowane 2 dni przed meczem, pamiętam.
Ale ty jesteś... Co? Nie, no właśnie to obciążenie, bo to będą tylko dwa podniesienia w kamerze. <laughs> Będzie wstawka. <laughs> Ale wy jesteście debile, nie? Nie, no za dużo jest, żeby ją ogarnąć, wydaje mi się, w 3 miesiące. Chociaż w te miejsca, w których się obracam, no to już nie używam nawigacji, żeby dojechać. Gdzieś tam jak czasem potrzebuję objechać, bo coś się gdzieś tam niespodziewanie stało na drodze, no to w miarę jakoś tam sobie poradzę. Dzień dobry.
Dobry.
Siemano, wariacie.
Siema, jak tam zdrówko?
Cześć.
No, byliśmy, nie?
A to będzie dzisiaj ta kreweteczka i łosoś z zewnątrz?
Wszystko będzie kreweteczka z łososie, pamiętasz na zewnątrz, wiesz? I żurawinka. Kreweteczka, łosoś, Kalifornia.
Ja, to było masakra, nie?
No.
Ale nie, bo teraz na poważnie muszę powiedzieć do kamery, że my tutaj nie przychodzimy i nie bierzemy karty i nie zamawiamy. Tylko Tomek mówi mu, jest nas trzech, Tomciu, proszę, przygotuj się dla nas trzech, żebyśmy się najedli, jesteśmy głodni. I robi takie rzeczy, że no zawsze wychodzimy zadowoleni.
No to Legia Warszawa, no normalnie. Był, nie wiem, czy Patryk Małecki sam kiedyś byli zadowoleni, jak tu byli, no. <laughs> Że z Legii każdy jest zadowolony. <laughs> A ja wam nie przeszkadzam, jak siedzę z wami? Nie przeszkadzam?
Oczywiście, że przeszkadzasz.
Nie, skąd?
Dobra, nie, to nie jest o mnie macie.
Oczywiście, że a co ty?
Znaczy to jest o mnie program, nie?
<laughs>
<laughs>
Dobra, no, a miałem nie wystawiać rachunku, no dobra, no.
To razy dwa, no.
Nie wiem.
Dziękuję ślicznie. Tomeczku, widzimy się tam jakimś... Na razie.
Najlepszego.
A teraz jedziemy na rancho, jak się przebijemy przez popołudniowe korki. Okolice tam mojej całej rodziny, która mieszka. Właściwie wszystko tutaj widać. Z Antoniówki babcia. <laughs> No i ta Wisła kiedyś była nieuregulowana i płynęła sobie tak, jak widać na tej mapce. Teraz płynie gdzieś tutaj tym biegiem, wydaje mi się. A tutaj w tym miejscu sobie łapie teraz ryby, bo no, odcięli po prostu te boczne odnogi od Wisły. I tutaj jest takie starodorzecze Wisły. No i tam fajną rybkę można złapać. Często też gdzieś tam w gronie chłopaków z drużyny, których też tutaj w Warszawie znalazłem, którzy lubią połowić. Czyli <laughs> nasz generał Kuchy, który wszystkim zarządza.
Kuchy.
Sagi ze swoimi synami, którzy zawsze zamiatają, biegają między naszymi stanowiskami i podbierają nasze ryby i dużo szumu robią. I <laughs> Bereś do atmosfery. <laughs> Bo łapanie zawsze mu po zmroku dopiero wychodzi. <laughs> Jak... <laughs> Nie wiem czemu, ale zawsze jak mamy się zacząć zbierać, to akurat gdzieś ta ryba do jego przynęty się <laughs> zbliża. <laughs> Jest pierwsza chata zabita dechami. A po co ja tu gaszę? Rozpakowywuję właśnie, bo z racji, że w sadzie są stare drzewa i nikt ich nie pielęgnował, to rosły sobie do góry i wypakowywuję sprzęcik do zbierania owoców z góry i poczęstuję chłopaków, którzy ze mną tutaj się pofatygowali jakimś prawdziwym, naturalnym, zdrowym jabłuszkiem i gruszką. Zapakowane jakby, nie wiem co to było.
A sorry.
No i zaraz zobaczymy, czy działa. Już mamy gruszeczkę. Krystianku. Nie wiem, czy jakaś ładna. Może ja pierwszy spróbuję? Czy chcesz spróbować?
Proszę cię.
Co? Taka z drzewa. Zawsze się tak robiło. Pyk. Luzę.
Masakra.
Taka niedobra?
Taka dobra. Zaraz ją weźmiemy. Wariacie jesteś?
Haj, haj.
Z tą reklamówką? To jest moje ulubione drzewo. I petarda. Jeszcze parę i spadamy na rybki. Tutaj się wszystko zaczęło, ta rzeka nie wyglądała tak, jak wygląda, bo w tym momencie jest no, bardzo zarośnięta i chyba ciężko, żeby nawet jakiegoś okonka wyciągnąć stąd. <laughs> Ale chwilę porzucamy, zobaczymy. Jak będziemy mieli czas, to podjedziemy w takie inne miejsce na troszkę większą wodę, w którym miejscu teraz gdzieś łowię.
Ale...
Nie było ani komputerów, ani gdzieś tam innych takich rzeczy, które odciągałyby mnie od tego, żeby tutaj siedzieć. A bardzo chętnie spędzałem czas tutaj, czy za sklepem, gdzie no, ładowaliśmy w piłę <laughs> zazwyczaj wieczorami. A pomysł na bramkę wymyśliła mi moja mama, bez której na pewno w Legii mnie nie było, ponieważ jak to w tych młodszych latach, gdzieś tam jak miałem 8-9 lat, no rodzice zawsze przyjeżdżają i przywożą te dzieci i czekają na nie, albo nie wiem, jadą robić zakupy, czy co tam jeszcze innego. No i mama zawsze czekała i patrzyła, często z moją siostrą. I tak pewnego razu stwierdziła: synu, może ty za bardzo gdzieś tam ambitnie do tego wszystkiego podchodzisz, dużo biegasz, może na tej bramce będzie ci łatwiej, lżej. No, ja tak popatrzyłem, pomyślałem chwilę, mówię, no dobra, ale na bramce potrzebne są rękawice, czy mi tata kupi? Pójdziesz do sklepu i ci kupi. Kupili mi rękawice w niedzielę w markecie Max, takie czarne. Nie wiem, czy ich tam nie znajdę na ranczu. <laughs> Poważnie mówię teraz. Czarne z żółtymi paskami ponaszywane. No i tak się zaczęło. Początki były bardzo trudne, bo dużo siatek dostawałem i <laughs> tak do tego podchodziłem, że jak dostawałem siatkę, to zawsze tam robiłem jakieś pompki 10 czy 5 czy 15, już nie pamiętam, ile wtedy mogłem zrobić, ale tak wesoło było. Przyszedłem do Legii Warszawa, mimo to, że z klubu pierwszoligowego, no to gdzieś tam byłem tam uważany za niezłego fachowca na tej pozycji, na której gram. Płoteczka płynie, to jakbyś zobaczył.
I <laughs> widzisz, tutaj. Jeszcze raz to pytanie będziesz musiał zadać. Kurde, gdzieś zginęła teraz.
To daję.
Ja płotka się na to nie złapie. Jeszcze raz, o, tam jest.
Aha, okej.
Widzisz? O kurde, nie odwinąłem. Musisz jeszcze raz. Trener też jako gdzieś tam, że wszyscy tworzymy grupę tą 25 czy 30 osób. Ciężko ma, żeby każdy z nas był zadowolony z pozycji w drużynie. I <laughs> ja na pewno nie jestem. Staram się gdzieś tam to zdanie o mnie wśród trenerów zmieniać na takie, że gdzieś tam przeskoczę w tej hierarchii. Nie mam wątpliwości, ja bym żałował tylko w tym momencie, gdybym nie spróbował. Nie spróbował, kurde, nie wiem, czy nie mieliśmy brania. Gdybym nie spróbował od razu, jeżeli się dowiedziałem o tej propozycji, to byłem na to zdecydowany, no bo Grzesiu Baran z Bełchatowa powiedział mi kiedyś taką rzecz, że był w podobnej sytuacji jak ja, też był na zapleczu Ekstraklasy, z Ruchem Chorzów walczył o awans. Udało mu się ostatecznie ten awans wywalczyć, ale w przerwie między rundami Marek Jóźwiak chciał go do Legii. No a Grzesiu wtedy powiedział, że ja dziękuję, powalczę z Ruchem o awans, a od pana Jóźwiaka usłyszał, że Legia składa propozycję tylko raz. I to też tak dawało do myślenia i kierowało mnie w tą stronę, żeby z tego po prostu skorzystać.
To jest tak, że Legii się nie odmawia?
<laughs> Czy to jest tak, że Legii się nie odmawia? Ja odmawiać nie chciałem. Wręcz śmiałem się, że <laughs> podpisujmy szybko, żebyście się nie rozmyślili. <laughs> Pamiętam pierwszy gdzieś tam mój trening w zasadzie z pierwszą drużyną GKS-u Bełchatów, kiedy trenerem był Paweł Janas, a potrzebowali gdzieś tam młodego bramkarza do gierek czwartego. No i zadzwonili po mnie, trener Bakiewicz gdzieś tam przygarnął mnie i <laughs> szatnia w Bełchatowie miała taki kształt, znaczy cały czas ma taki sam kształt prostokątu. I po tym krótszym boku przeszedłem i każdemu zawodnikowi powiedziałem dzień dobry. Aż doszedłem do rogu i do Edzia Cedota powiedziałem <laughs> dzień dobry, a on mnie <laughs> <laughs> Co ty kur... Ja mam 40 lat, <laughs> a ja już tam wtedy był po 30. Tak dobrze. Weź, jak ty się zachowujesz? Mów mi normalnie, nie? Cześć. Ja przepraszam. <laughs> Miałem wtedy 16 lat. Z Michałem Kopczyńskim się znałem wcześniej, z Michałem Kucharczykiem. To tam gdzieś do nich mogłem coś zagadać, no to jak ktoś gdzieś tam obok siedział, wiadomo też, że gdzieś tam jak nowi zawodnicy przychodzą, to też między sobą gdzieś tam w miarę rozmawiają, no to złapałem jakiś tam kontakt z Arkiem Piechem czy z Igorem Lewczukiem. Spodziewałem się, że będzie gorzej, tak szczerze. Przygotowałem się, że gdzieś tam całkowicie do nikogo się gdzieś nie odezwę i tak dalej, że będzie tak, że wszyscy będą zadzierać nosa, ale było tak w sumie normalnie. Dobrą miejscówkę zawsze no Sagan z dzieciakami zajmuje, bo tam łowią mnie na 3 czy 4 wędki i tam jest zawsze głośno. A największą chyba <laughs> ja złapałem w tym roku. <laughs> Ale samemu mi tak nie wypada się chwalić. <laughs> O, dzień dobry, ciociu.
A witam cię, kochanie.
Dawaj, buziaczku. I mi się.
Kupę czasu cię nie widziałam.
No, dawno nie byłem u cioci.
No właśnie, musisz częściej przyjeżdżać do nas.
Jadę. Ciocia tak lubi małe dzieci, że ja noszony na rączkach jak na mało lata byłem.
I dzieci chyba mnie też.
Proszę. Były jabłka i gruszeczki z drzewa, są teraz malinki. Krzaczka. Dla pana kamerzysty.
Dzięki.
Dobre czy nie? Krystianek, dawaj! Ale zamiatam pięknie.
No jak? Nie, bo popsuję, weź.
Bo jak zginie, to będą wiedzieli, gdzie szukać.
Z górki zjadę. Aj, zbrakło powietrza. Dobra. Stawiamy na miejsce.
I z tym mlekiem?
Ciociu, dziękujemy. Następnym razem ci przywiozę twoją ulubioną czekoladę miętową.
Tak?
<laughs> Jest cała ekipa wyposażona.
Ja już nie powinnam.
Cała ekipa, potwierdzamy.
Tak się...
Legia.com również otrzymało swoje.
Mleczko, jajeczka. Także będziemy gotować owsiankę z mleczka według przepisu Olka.
Świeże.
<laughs> A i jajecznicę według mojego przepisu albo naleśniczki, zobaczymy.
No, u nas tym się żyje.
Ciociu, dzień już powoli się kończy i też chyba powoli kończy się dzień ze mną i Legią.com. Także to jest ciocia, to ja dziękuję.
Dziękuję za pamięć, za odwiedziny.
Do ciebie się nie dość, że przyjemnie zawsze przy herbatce i ciasteczku porozmawia, to jeszcze później się wyjeżdża z takimi rzeczami, że tkana rośnie, nie?
To niewielkie, co? A ja bardzo dziękuję za odwiedziny.
Ciociu,
No i myślę, że do zobaczenia.
buziaczki, trzymaj się. No, w sobotę jestem.
Bardzo mi miło. Czekam.
Dziękuję.